Odstraszanie kropka p l.
Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj przedstawię Państwu ogrodowy odstraszacz kretów oraz innych gryzoni żyjących w ziemi, takich jak myszy polne czy nornice. Wyjątkową cechą tego modelu jest fakt, iż zasilany jest baterią słoneczną, co oznacza, że nie potrzebujemy innego źródła zasilania. Odstraszacz działa na zasadzie generowania dźwięków o niskiej częstotliwości oraz wibracji, które rozchodzą się w grunt dookoła urządzenia. Warto dodać, że częstotliwość emitowanych dźwięków jest zmienna, dlatego też zwierzęta nie są w stanie się do nich przyzwyczaić. Maksymalny zasięg działania odstraszacza to sześćset pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Należy jednak pamiętać, że jest on uzależniony od rodzaju gleby, w jakiej zainstalowany jest odstraszacz. W glebie suchej, piaszczystej dźwięki oraz wibracje rozchodzą się gorzej, a co za tym idzie, zasięg odstraszacza będzie mniejszy. Teraz pokażę Państwu, w jaki sposób należy przygotować odstraszacz do działania oraz jak go zainstalować. Odstraszacz ten składa się z dwóch części. Z części, którą wbijamy w ziemię, jest ona odkręcana. Jeżeli chodzi o baterię słoneczną, przed zainstalowaniem urządzenia należy zdjąć tą folię ochronną i naładować baterię przez około dwa trzy dni. I żeby odstraszacz zaczął działać, należy podłączyć ze sobą te dwa kabelki. Tutaj mamy takie gniazdko. Takie właśnie dźwięki, jakie właśnie usłyszeliśmy, będzie z siebie wydawał co trzydzieści sekund. Wkręcamy bolec z powrotem i tak przygotowane urządzenie możemy już umieścić w gruncie, aż do samego trzonu, do tego plastikowego elementu. Instalując odstraszacz w gruncie, należy pamiętać o tym, by nie wbijać go ani nie wciskać na siłę. Lepiej wykopać otwór, umieścić w nim odstraszacz, a następnie przysypać. Wbudowany akumulator solarny jest w stanie naładować się w ciągu dnia, tak by zapewnić działanie urządzenia na całą noc. W ten sposób urządzenie może pracować dwadzieścia cztery godziny na dobę bez konieczności dodatkowego zasilania. Mimo że urządzenie jest odporne na warunki atmosferyczne, producent zastrzega, by nie stosować go przy silnych mrozach oraz przy wyjątkowo obfitych opadach deszczu. Odstraszacz jest całkowicie bezpieczny dla zwierząt domowych, a odstraszanym gryzoniom również nie wyrządza krzywdy. Po prostu skutecznie odstrasza je z naszego terenu. Dziękuję ślicznie za uwagę, zapraszam do oglądania innych filmów na naszym kanale, do subskrybowania kanału, a także do zapoznania się z pełną ofertą naszego sklepu internetowego.
Profesjonalne odstraszanie zwierząt. w w w kropka odstraszanie kropka p l.